LEGO Racers 8365 Wyścigi. Przeznaczony dla osób od 8 roku życia. W zestawie znajdziemy elementy, z których zbudujesz super szybki pojazd. Dzięki zastosowaniu elektrycznego silnika na baterię paluszki AAA sztuk 3 rozpędza się do dużych prędkości na prostym odcinku drogi. Poprzez zastosowanie terenowych kół auto może pokonywać wzniesienia o kącie nachylenia nawet do 26 stopni. Auto możesz także przebudować tak, jak podpowie Ci Twoja wyobraźnia i obserwacja. Chcesz zostać zwycięzcą wszystkich wyścigów, w których weźmiesz udział? Zestaw składa się ze 196 elementów. Z tym autem to nie problem. Ten samochód to najzwyczajniej wyścigowy szaleniec. Zostanie on w Twoich rękach niezastąpiony. Przy odpowiednim zastosowaniu elementów wydechowych silnika samochód ten może rozpędzić się nawet do bardzo dużych prędkości na prostym odcinku drogi. Z tym autem możesz także jechać po wzniesieniach. Niech ktoś spróbuje z Tobą konkurować. Po prostu nie ma szans.